Uuu, tak jest! Siemaneczko widzowie, widzicie ten widok za mną? Jest wam bardzo dobrze znane to miejsce. Tak, dokładnie, Stary Kisielin. I już wam mówię, co dzisiaj będę robił. Mam plan, żeby na tym torze, na każdym zakręcie, na każdym, bez wyjątku, przytrzeć kolano, albo lewe, albo prawe. Wiem, że będzie bardzo ciężko, ale postaram się. No i co? Jak zawsze, subik, social, wiecie co musicie zrobić. Subik, żeby był szary wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Social media, dajcie followka, bo też są tam fajne filmy i zdjęcia oczywiście. Tak więc zapraszam do oglądania i co? Lecimy na tor. Czas rozłożyć obóz. I co? Fajnie wygląda? A teraz zobaczcie to. Podskoczę i będę ubrany. Uwaga, 3, 4 i pyk! Ubrany, zobaczcie. Teraz mogę jechać na tor, tylko kask, gogle, rękawiczki, no i lecę. No to co, motorek zdejmujemy i na tor. Ale jest z nami druga ekipa, która powiedziała, że jeździmy teraz w drugą stronie, więc będą jaja. Kurczę, nie wiem, czy przytrę na każdym zakręcie kolana. No, będą jaja. To co, najpierw liczymy zakręty. Zaczynamy od tego. Pierwszy. Drugi, czyli patelnia. Trzeci. Czwarty, mój ulubiony wąski. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. I dziewiąty, czyli mamy 9 zakrętów na WallraVie. Teraz tylko dogrzać oponki i jedziemy. Tutaj przytarte. No i mamy tutaj drugi zakręt, na którym przytarłem.
Jest! Woo! Na patelni przytarte kolano! Woo! Tak jest! Zakręt zaliczony. O, tutaj też przytarłem właśnie kolanko. Teraz pozostała reszta. Jest przytarte tutaj! Jest przytarte! O, i tutaj też przytarte. Jest przytarte! Woo! Zjechałem z toru i jestem mega zadowolony, bo challenge completed. Kolano przytarte, zarówno lewe i prawe na każdym zakręcie na torze. Tutaj macie potwierdzenie. Jest lewe i jest prawe. Jestem mega zmęczony, więc teraz łyczek odżywki i lecę na tor z kolejnym challenge'em. A ten challenge to zejście z czasem poniżej minuty. Ostatnio miałem minutę 2, więc teraz muszę ściąć 2 sekundy. Będzie ciężko, ale się postaram. No to jazda na tor.
Zrobiłem czas minutę 1 i 2. Super, jestem z siebie zadowolony. Jaki ty miałeś?
W poprzedniej sesji miałem rekord minutę. Minutę i 8 tysięcznych, a teraz zrobiłem 59.
Kurde, nieźle. Drugi challenge niestety niewykonany. Nie udało mi się zejść z czasem poniżej minuty, ale ściąłem o sekundę, więc nie do końca pocieszony jadę do chaty. Ale najpierw trzeba się spakować. No i co, zobaczcie. Bus zapakowany ładnie. Już się zwijamy. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Jak widać, na całym torze przytarłem wszędzie kolano. Dobrze się bawiłem. No i co, jak zawsze subik, social, wiecie co musicie zrobić, bo jest to bardzo ważne. No i jeśli nie wiecie, to tutaj macie film. Zobaczcie sobie, na czym polega wspieranie. Z góry dzięki. No i co, na razie do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yo!